Witam, witam, Stasiek Staśkowski, dzisiaj sobie zrobię quiz największe wyspy Morza Bałtyckiego, ale zanim łapkę w górę, subskrypcję po dwieście subów. Nam lecimy. Okej, to oczywiście będzie Zelandia. Nie ma, to chyba tutaj nie zaliczają y, tych duńskich wysp typu Zelandia, Fionia. Y, dobra, to Gotlandia będzie. Olandia też. Y, te estońskie wyspy Sarema i Hiiumaa. Tak. Bornholm, należący do Danii. Tak. Wyspa Falster. Rugia. Co jeszcze? Hmm, ta, y, jak ona się nazywała? Lolland? Tak. A Wolin? Wyspy Wolin nie ma, Uznam. Jest Uznam, jeszcze jedna została. Hmm. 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 No Fionia też raczej tutaj. No nie, nie wejdzie tutaj. Hmm. No skoro wyspy duńskie raczej nie wejdą, to co jeszcze może być? Są jeszcze wyspy alandzkie, ale tam nazw żadnych nie znam. Dobra, sprawdźmy. Nie znam tej wyspy. Falster była najmniej znana, ciekawe. Dzisiaj nie udało się zrobić stu procent, ale dziękuję za oglądanie. Czapkę w górę, subskrypcję, pa, pa!